Teraz skręć w prawo i od razu skręć w lewo.
Ale suknia piękna.
Teraz skręć w
O Jezu, ślub, ślub. Zobaczcie, jak pięknie.
Jedź 2 km ulicą 300.30 K.
Myjnia kosztuje 5 lir, a to drugie 5 lir, 5 lir, wszystko 5 lir. Aha, taki bilecik jest do mycia samochodu. <laughs> Ile kosztuje?
10 lir.
10 lir, a na ile razy?
Na jedno mycie.
Na jedno mycie. Jesteśmy w pięknych znowu górach. Chciałam pokazać Wam, jaka jest piękna droga. Jakie piękne góry. Jak to pięknie wygląda. Cudo natury. Do Alanii mamy 1122 km jeszcze. A jest temperatura 38 stopni w tych górach. Ale jest pięknie. Widziałeś ten wodospad? Jak wcześniej pewnie zobaczycie, myliśmy samochód, kosztowało nas to 10 lir i dostaliśmy, pan nam przyniósł dwie gratisowe herbatki, oczywiście tureckie. Bardzo dużo jest wojska, policji, kontrolują co jakiś czas, ale my nie mamy tutaj żadnych problemów z przejazdem. Jak na razie. Ale to jest naprawdę piękne. Ja się cały czas tutaj zachwycam. Ale piękny był. Ja go widziałam. Bo tylko mi się strasznie uszy zatykają, bo to musi być wysoko. To musiała ciągle nagrywać, bo to są ciągle piękne A tutaj pokażę Wam właśnie, jak budują drogi. Bo teraz idziemy po takich zakrętach. A tu budują prostą, ojejka, prostą drogę. O, tam robią nowe drogi. Tych dróg w Turcji jest bardzo, bardzo dużo.
Po lewej stronie. Ale to kawałek. To jeszcze do granicy.
No zobaczcie, jesteśmy wysoko w górach, a jest 43 stopnie. Mamy do pokonania jeszcze 1091 km, jest godzina 14:55. Bo ten, który pokazuje tu na zegarze, to jest czas polski. Na ciągłej. W górach. Wyprzedza. Nie widzi, czy tam coś jedzie, czy nie jedzie.
44 stopnie.
44 stopnie. Zobaczcie. W górach. Dlatego też nie za dużo zwiedzamy. Nie patrzymy już, nie wychodzimy za dużo. No, bo to nie ma sensu, bo to człowiek się tylko umęczy. A mieliśmy tyle przygotowanych różnych atrakcji. Ale ze względu na temperaturę musimy niektóre odłożyć w czasie. I 4 razy wyłącz. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. I jak wyciągnę kamerę, to jest koniec. Zjeżdżamy z góry.
No co wam się tak spieszy? Trzeba na start. Zapala się zielone i startować. Jest godzina 23:26. Mamy 484 km jeszcze do przebycia, więc jeszcze trochę. Mieliśmy kilka przystanków na jedzenie, toalety i odpoczynek. No już coraz bliżej. Bardzo dużo policji. Co chwilę są takie przejścia. Jak to się nazywa przejścia?
Kontrola.
Kontrole. O. Kontrole. Więc tyle. Pokażę tutaj, w którym kierunku jedziemy. Ciekawostka. Toalety tutaj są okropne. Obojętnie gdzie się zatrzymiemy, to toaleta to jest masakra po prostu jakaś. No, obojętnie w którym CPN-ie czy w restauracji, to zawsze tak samo wygląda. A jedziemy cały czas, jesteśmy w górach, więc to na razie tyle.
Jedź 31 km ulicą.
I wjechaliśmy do miasta Mersin. Zostało nam 337 km. Jest pierwsza 9. A to jeszcze do Mersin jest 12 km, to jeszcze nie. To już był napis, nie? Czekaj, to jeszcze nie to. I teraz jesteśmy koło miasta Mersin.
Zostało nam 332 km. Jest pierwsza 12. A tutaj kawałek Mersin nocą. A nam zostało już niewiele, ale tak jak wspomniałam wcześniej, było bardzo dużo patroli wojska, policji, która kontrolowała wszystkich, a przede wszystkim autobusy. Nie wiemy dlaczego. Czy coś się wydarzyło. Jest pierwsza 30 i zostało nam 305 kilometrów. A pokażę Wam tutaj kawałek miasta za Mersin. Paliwo 25,59, 25,65, 23,92. Od Mersin, jak zjechaliśmy, to zaczęły się już na dobre palmy. Można tutaj zauważyć, jak jedziemy drogą, to są same palmy, nie choinki, nie kwiaty, a właśnie palmy. Godzina 1:51. Zostało nam 275 km. Temperatura o tej godzinie jest 27 stopni, więc jest bardzo ciepło. A teraz przejeżdżamy przez... A, co najważniejsze, od dłuższego czasu jedziemy wzdłuż już morza, wybrzeża. Mówi się wybrzeża?
Zapomniałam wam powiedzieć, że po tej stronie jest już za tymi budynkami morze. Tak jak tutaj mapka pokazuje. Więc zbliżamy się do naszego celu powoli, powoli. O, tutaj kawałek widać, ale nie wiem, czy widać na kamerze morze. A życie w Turcji się toczy. Jak widzicie o tej godzinie. O, jak nie policja, to pogotowie. <laughs> Nawet o, małe dzieci są. A my jedziemy dalej. To przecież... O, to akurat widzisz, skończyło się. Ale po tej stronie jest morze. My widzimy, ale tu myślę, że w ciemności ta tafla. O, widać chyba, nie? Tu cały czas jedziemy wzdłuż wybrzeża. Zobaczcie, pierwsza w nocy, a życie tutaj się toczy.
Zjedź drugim zjazdem.
Teraz może będzie już na Alanię? Nie jeszcze. A co to jest w ogóle? Świeci się całe. To jest przy morzu, nie? Co to jest? Statek czy co to jest? Ja nie wiem. To tą są, więc uważaj.
Zobacz.
Taka ciekawa. Tak, to jest jakiś specjalistyczny, ale co on tam robi?
No, świeci się cały jak nie wiem.
No.
1570 metrów. To nie takie duże. No, mamy ostatnie 150 kilometrów i taką zygzakowatą drogę całą. Nie wiem, czy będzie to widać, bo jest godzina 4 rano. Po prawej stronie tutaj jest morze, a tutaj są takie góry i taka droga. A tu cały czas zygzakowata droga. Coś teraz nawet się trochę jakby lepsza zrobiła, nie? Chyba będę musiała trzymać tą kamerę. Bo się od razu wszystko poprawia. Ja pierdzielę, masakra. Masakra. A tam w oddali widać jakieś miasto.
Ten to dopiero ma do przejechania.
No, jeszcze pod górę teraz on, bo my teraz z góry zjeżdżamy. O takie skręty. No. No i zobaczcie, co mi mój gimbal robi akurat.
A tam widać morze. A tutaj droga. Tu do góry są jakieś budynki teraz. Mamy już 90 parę jeszcze kilometrów i jedziemy po takich cały czas drogach, takich zakrętach, że tą drogą nie polecam, bo jest o. A tam mamy morze. Tam. A tu góry. I ten jeszcze wyprzedza, Boże. Masakra. No fuksło mu się, nie?
Co?
Fuksło mu się. Że nic nie jechało. I teraz będziemy zjeżdżać w dół. Góra, dół, góra, dół. I tunel. Taka to jest tutaj droga. Tu góry. No i mi głowa pęka. No, tak to wygląda. Ja pierdzielę.
Przez szybę musiała to pokazać. Akurat masz z tamtej strony ładniejsze widoki. Uwaga, to będą hamować. Już hamują. I tutaj mamy morze. Wystarczy już tej drogi, bo dużo wam znowu będę pokazywać. Ale uważam, że jeżeli komuś podobają się piękne widoki, to będzie oglądał te widoki i tę drogę. Proszę. Nie mam zdrowia dzisiaj już. A tutaj jest morze. Za nami jeszcze tir. Masakra. Masakra. O, tir.
To będzie dopiero jak ten autobus będzie brał tego tira. Poszedł czerwony, no dalej.
Autobus za nami od razu się zabrał za tir.
Ja pierdzielę, to co tutaj, to jest, a tam jest ta droga, tam dalej idzie. To jest po prostu droga dla odważnych, a tam przepaście. Masakra. Ta droga jest i się nie kończy. Dobra, bo za długo to prowadzę. Słuchajcie, dojechaliśmy do hotelu o godzinie 6:40. W następnym odcinku pokażę Wam, co i jak i czy było warto. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.